Cześć, tu Kari i dziś zapraszam Was na specjalny odcinek Przeczytanych. Specjalny odcinek Przeczytanych, ponieważ będzie to odcinek, w którym pokażę Wam i podsumuję tak jakby trochę to, co przeczytałam w miesiącu lipcu. Jak wiecie, wcześniej miałam taką serię PRZECZYTANE, w której co jakiś czas Wam mówiłam, co ostatnio przeczytałam. E, natomiast ja zakończyłam tą serię i już jej nie prowadzę, ale jako że w lipcu udało mi się przeczytać kilka e, fajnych pozycji i jest ich na tyle, żeby zrobić z tego osobny odcinek, no to stwierdziłam, że zrobię taki osobny, specjalny odcinek, w którym Wam pokażę, co przeczytałam w miesiącu lipcu. Nie obiecuję, że taki odcinek z sierpnia też się powtórzy, ale kto wie, być może z tym, że obecnie czytam na pewno o wiele mniej niż w lipcu, z tego względu, że mam praktyki i w ciągu dnia na nich jestem, a gdy wracam, to nie mam siły już na nic i zwykle albo oglądam jeszcze jakiś jeden odcinek serialu, albo od razu idę spać, także musicie to zrozumieć. A teraz przechodzimy już do tego, co przeczytałam w lipcu i o wielu rzeczach już stąd na pewno słyszeliście, mówiłam, były recenzje i tak dalej, ale jednak mimo wszystko fajnie będzie to sobie podsumować. A pierwszym tytułem, który skończyłam w lipcu, to był ZENITH i tak on mi się zawsze, jak go pokazuję, to mi się tak odbija w tej lampie, ale mimo wszystko. I słuchajcie, jeśli chodzi o ZENITH, to im dłużej o nim myślę po przeczytaniu, tym lepsze mam o nim e, wspomnienia? Nie wiem, jak to ująć, ale jak czytałam tę książkę, to byłam świadoma, że ona ma strasznie dużo wad, niedociągnięć i nawet błędów logicznych, a teraz jak o niej myślę, to, to z każdą chwilą coraz bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że jednak mi się ta książka podobała. I co ciekawego mogę Wam powiedzieć, to to, że też sobie ją tak dokładnie przemyślałam i było w niej w sumie też coś takiego, to po dłuższym moim zastanowieniu stwierdziłam, że jednak ma sens, a gdy czytałam tą książkę, to nie miałam. A mianowicie to, że pewien bohater ma tu swoją taką pewną kwestię, którą bardzo często powtarza, a potem po jakimś czasie pewna inna bohaterka też tą kwestię powtarza. I gdy czytałam tą książkę, wydawało mi się, że to jest strasznie głupie i po co takie powtarzanie, ale to jednak było celowe, żeby zwrócić właśnie na to uwagę i żeby potem można było połączyć te dwie postacie, które okazały się faktycznie połączone. Także, także to jest zdecydowanie książka, która mimo że na początku mi się strasznie nie podobała i którą czytałam miesiąc, ale skończyłam w lipcu jako pierwszą, to jednak im dłużej o niej myślę, tym mam bardziej pozytywne wspomnienia. Drugą książką, jaką przeczytałam w lipcu, było Ring Girl i to jest przesuper, y, bardzo fajne, lekkie new adult, dosłownie na jeden, dwa, trzy wieczory, gdzie mamy świat bokserski przede wszystkim, tajemnicę rodzinną, no i przede wszystkim jest romans, miłość. Także ta książka mi się bardzo podobała i zdecydowanie ją polecam i odsyłam też do recenzji. Dalej w lipcu przeczytałam sobie mangę Dar Trzech Króli. I ta manga też mi się niesamowicie podobała, była cudowna i ta manga jest taka, taka słodziutka, taka miła, taka bardzo pozytywna w odbiorze. I co najlepsze jest w niej, to to, że to jest jednotomówka, więc już się nie muszę martwić o kolejne części. E, przeczytam Wam jej opis, bo może Was zainteresuje. By nie zapomnieć o Akari, swojej zmarłej ukochanej, Dachi dosłownie wspina się na górę wspomnień. Pragnąc, by o niej zapomniał, patrząca na niego z nieba dziewczyna przeszkadza mu w tym. Przejmująca historia miłości dwojga ludzi, którzy oddalają się od siebie dla dobra drugiej osoby. No i dokładnie o tym jest ta manga. I w niej bardzo mi się podobał motyw nieba, w którym zmarli mają pieniądze za to, że ktoś o nich na ziemi wspomina. I ta manga tak trochę daje do myślenia, żeby wspominać y, częściej zmarłych i ona mnie bardzo ruszyła za serce i zdecydowanie ją polecam. Dalej przeczytałam książkę, którą bardzo, ale to bardzo chciałam zrecenzować, natomiast trochę mi to nie wyszło z tego względu, że chciałam ją zrecenzować na zewnątrz, bo po prostu tak czułam, że taka recenzja będzie dla niej najlepsza. Natomiast przez cały lipiec praktycznie padało i albo było strasznie gorąco i nie dało się wyjść na zewnątrz. Ale wspomnę o niej tutaj, bo może jeszcze nagram jej recenzję, chociaż nie obiecuję, ale jedyne takie miejsce Klaudii Bianek i tutaj powiem tylko tyle, że to jest taka książka, której zakończenie przyćmiewa po prostu całość, z tego względu, że jak zaczęłam czytać tę książkę, to miałam takie ach, mech, będę se czytać, dobra, przekartkuję i tyle. I faktycznie, czytając początek miałam takie, że no nie było to coś takiego wspaniałego moim zdaniem, ale końcówka była tak niesamowicie wzruszająca, że ja przepłakałam ostatnie całe sto stron yy, i po prostu jak skończyłam tę książkę, to tylko płakałam i nie mogłam nawet przestać o niej myśleć. Także moim zdaniem to jest coś takiego, co może być takie trochę niepozorne, ale jednak y, warto dać temu szansę i tutaj końcówka totalnie przyćmiewa ten może nie najlepszy początek, bo było jednak w tej książce dużo rzeczy, które mi się nie podobały, ale jak przeczytałam to zakończenie, to totalnie o nich zapomniałam. Kolejna książka jest dla mnie o tyle ważna, że była to pierwsza książka, którą w całości przeczytałam po angielsku, a mianowicie The Secret Circle: The Divide i to jest czwarta część w chronologii e, Tajemnego Kręgu. Oryginalna trylogia była napisana przez L J Smith, natomiast ta część jest napisana przez Ghostwritera, czyli tak naprawdę napisana przez Arubi Clark. I fabularnie ta książka mi się zupełnie nie podobała. Była bardzo taka mm, przewidywalna pod wieloma względami i Autorka tutaj zniszczyła główną bohaterkę, którą ja kiedyś kochałam po prostu, a tutaj ona jest strasznie taka zniszczona pod tym względem, że w oryginalnej trylogii na końcu Cassie, czyli główna bohaterka, starała się już być silna i niezależna i po prostu faktycznie przewodzić tym kręgiem. Tutaj bohaterka je nie potrafi sama podjąć żadnych decyzji, tak naprawdę nikt się jej nie słucha i generalnie ona się też nikogo nie słucha i robi to, na co ona ma ochotę, uważając, że to ona ma rację. No a oczywiście się okaże w pewnym momencie, że nie do końca tak jest. Także jeśli ktoś kiedyś, e, na przykład tak jak ja w dwa tysiące jedenastym czytał Tajemny Krąg i płakał, że e, czwarta i kolejne części nie zostały wydane w Polsce, no to e, powiem Wam szczerze, nie macie za czym płakać, to jest po prostu totalna porażka. Ale cieszę się o tyle, że przeczytałam tą książkę, że właśnie jest to moja pierwsza książka w całości przeczytana od A do Z po angielsku i język tej książki jest naprawdę prosty i bardzo zrozumiały, w sensie nawet jak nie rozumiałam kilku pojedynczych słów, no to nawet ich nie sprawdzałam, bo po prostu czytałam jak leciało po całości i ogólny kontekst tej książki zrozumiałam, więc uważam, że nie ma tragedii i dlatego też dalej czytam po angielsku, próbuję, czytam też inne książki, o których w przyszłości Wam opowiem. No, ale co do tej książki, to mimo wszystko, mimo że była beznadziejna moim zdaniem fabularnie, to bardzo się cieszę, że ją przeczytałam, bo dzięki temu wiem, że nie mam za czym płakać, jeśli chodzi o tę serię, którą kiedyś kochałam. No i też yy, na pewno to, że przeczytałam ją po angielsku, coś tam minimalnie może mi życiowo dało, chociaż pewnie nie, bo, bo nie czuję się po niej ani trochę mądrzejsza, ale, ale no mimo wszystko przeczytałam ją po angielsku, więc y, jakiś tam mój mały życiowy sukces jest. I ostatnia książka, którą przeczytałam w lipcu, to MARESI. I MARESI też bardzo, ale to bardzo mi się podobała. Może nie jakoś niesamowicie, nadzwyczajnie, ale uważam, że ta książka ma bardzo dobre zakończenie, takie bardzo dające do myślenia, takie bardzo do właśnie do przeanalizowania sobie wewnętrznie. No i bardzo podobała mi się ta idea tego czerwonego klasztoru, w którym kobiety sobie żyją, są różne siostry i one są tak dla siebie i pomagają sobie we wszystkim i, i są opisane obyczaje różne i to, i to było takie fajne, że one właśnie tak sobie spokojnie żyją na wyspie i jest im tak dobrze do pewnego momentu. Ale mimo wszystko ta książka mnie o tyle zdziwiła, że myślałam, że będzie ona o czymś zupełnie, zupełnie innym, bo myślałam, że będzie bardzo właśnie tak tylko i wyłącznie o MARESI, o tytułowej MARESI, która spisuje to, co się wydarzyło w klasztorze, gdy ona w nim przebywała.
Bo myślałam właśnie, że to będzie bardzo o niej i o tym, co ona przeżyła w tym klasztorze. A to jest tak naprawdę książka też nie tylko, ale też o Jay, która przybyła do klasztoru. No i MARESI się nią musi zająć i pokazać jej, jak klasztor funkcjonuje. Tym, że przez to, że Jay przybyła do klasztoru, pojawia się pewne zagrożenie dla całego klasztoru i kobiety przebywające w klasztorze będą musiały sobie z tym poradzić. No i tak jak mówię, mi MARESI bardzo przypadła do gustu, szczególnie jej zakończenie, bo ono faktycznie było takie dające do myślenia i takie skłaniające do refleksji i mimo wszystko było moim zdaniem pozytywne, także ja osobiście polecam MARESI. I to by było na tyle w tym odcinku przeczytanych. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy przeczytaliście w lipcu. Dajcie też koniecznie znać, czy czytaliście którąś z książek, którą Wam dzisiaj pokazałam. Jeśli tak, to jakie macie odczucia. No i to by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!